Wymagana jest biała szata. A wszedłszy król, aby oglądać gości, zobaczył tam człowieka nieodzianego szatą weselną. I rzekł mu: przyjacielu, jakżeś tu wszedł, nie mając szaty weselnej? A on zamilknął. Mateusza 22, 11, 12. Weselna szata, o której mowa w przypowieści, wyobraża charakter czysty, bez skazy, jaki będą posiadać naśladowcy Chrystusa. Zborowi Bożemu będzie dane przyodziać się w lśniący czysty bisior, bez skazy i bez innych braków, który oznacza sprawiedliwe uczynki świętych. Objawienie 19,8, Efezjan 5,27. To jest sprawiedliwość Chrystusa. Charakter Jego może być przez wiarę udzielony każdemu, kto przyjmie Go jako swojego osobistego Zbawiciela. Białą szatę niewinności nosili prarodzice, gdy ich Bóg umieścił w raju. Pierwszy ich grzech zerwał łączność z Bogiem. Świetlana szata znikła. Człowiek nic nie zdziała, co mogłoby zastąpić utraconą szatę niewinności. Jedynie szata sprawiona i ofiarowana przez Chrystusa może pozwolić na stawienie się przed Bogiem. Chrystus daje każdej wierzącej i pokutującej duszy szatę własnej sprawiedliwości. Szata przygotowana i ofiarowana przez Boga nie zawiera żadnego elementu z rąk ludzkich. Chrystus pragnie nam ofiarować swój doskonały charakter. Jako szata splugawiona są wszystkie sprawiedliwości nasze. Izajasza 64,6. Każde nasze dzieło jest zbrukane grzechem, ale Syn Boży objawił się, aby zgładzić grzechy. W nim grzechu nie ma. Grzech jest nazwany przestępstwem zakonu albo bezprawiem. 1 Jana 3, 4, 5. Swoim doskonałym posłuszeństwem umożliwił każdemu człowiekowi zachowanie przykazań Bożych. Jeżeli się podporządkujemy Chrystusowi, serce nasze złączy się z Jego sercem. Jego wola będzie naszą wolą, nasza świadomość będzie zgodna z Jego życiem. Jest to właśnie przyodzianie się szatą Jego sprawiedliwości. Gdy Pan spojrzy na nas, nie ujrzy odzienia splecionego z liści figowych, ani nagości i szpetoty grzechu, lecz własną szatę sprawiedliwości. Doskonałe posłuszeństwo przykazaniom Jahwe.